Witam serdecznie o poranku w kolejnym Aceranku. Dzisiaj chciałbym nas zachęcić do tego, abyśmy, drodzy bracia i siostry, przyjrzeli się sobie jako świętym. W pierwotnym chrześcijaństwie świętość była czymś oczywistym i czymś, co było, można powiedzieć, częścią tożsamości chrześcijańskiej. Dzisiaj, niestety, już pomijając naszą polską kulturę, gdzie często święty kojarzy się z kimś, kto ma aureolkę nad głową, świętość jest czymś, czego nie rozumiemy i powiem więcej, nie szanujemy. Ale zobaczmy, co Boże Słowo na ten temat mówi i posłużymy się fragmentami pierwszego listu Piotra z pierwszego rozdziału od 13 do wersu 16. Dlatego okiełzajcie umysły wasze i trzeźwymi będąc, połóżcie całkowicie nadzieję waszą w łasce, która wam jest dana w objawieniu się Jezusa Chrystusa. Jako dzieci posłuszne nie kierujcie się pożądliwościami, jakie poprzednio wami władały w czasie nieświadomości waszej, lecz za przykładem świętego, który was powołał. Sami też bądźcie świętymi we wszelkim postępowaniu waszym. Ponieważ napisano, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Piękny tekst Nowego Testamentu. I można tutaj zauważyć pewną klamrę. Klamrę, która spina całą myśl. Pierwszy z czytanych przez nas wersetów wspomina o łasce. Mówi o tym, że mamy całą naszą nadzieję położyć w łasce. Łasce, która nam jest dana. A ostatni fragment, o którym mówimy, który przeczytaliśmy, mówi właściwie z wezwaniem: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Bardzo często, kiedy mówimy o świętości, to mamy pewien problem, ponieważ niestety niewiele ludzi rozumie, czym ta świętość jest. Ja sięgnę na przykład do listu apostoła Pawła do Efezjan, pierwszy rozdział, pierwszy wers. Posłuchajmy. Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa, do świętych w Efezie i wierzących w Chrystusa Jezusa. I w bardzo wielu listach apostolskich znajdujemy właśnie tę frazę, która rozpoczyna te listy.
Co apostoł miał na myśli? Do jakich świętych on przemawia? W języku Biblii święty to ktoś oddzielony. A więc kiedyś Bóg uczynił cud w naszym życiu, zbawił nas z łaski i oddzielił nas dla siebie, na własność. Na własność. A w ten sposób staliśmy się świętymi. A dlaczego staliśmy się świętymi? Ano dlatego, że nas zbawił, to znaczy przebaczył nam wszystkie nasze grzechy w Jezusie Chrystusie oczywiście, obmył nas w Jezusie Chrystusie Jego krwią z wszelkiej przewiny, dał nam zupełnie nowe życie z Ducha Świętego i uczynił nas podobnymi do siebie przez Jezusa Chrystusa. Nie chodzi oczywiście o wygląd zewnętrzny, ale chodzi o istotę człowieczeństwa. I w ten sposób On uczynił nas świętymi. Oddzielił nas dla siebie na własność. Jesteśmy świętymi. Dlatego łatwo nam zrozumieć wezwanie Biblii, która mówi: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. To nie jest zadanie, które Bóg przed nami stawia. To jest oświadczenie, które Bóg składa wobec nas, oczekując, że potraktujemy je poważnie. Jesteście moimi, do mnie należycie. A w związku z tym właśnie tak postępujcie. To nie oznacza wcale, że ludzie zbawieni, wierzący w Jezusa Chrystusa, mają pamiętać tylko o tym, czego im nie wolno. W ogóle o tym nie powinni pamiętać. W ogóle nie powinni się tym zajmować. Apostoł Paweł powiada wyraźnie, wszystko mi wolno, chociaż nie wszystko służy ku zbudowaniu. Jeśli jestem zbawiony i wolny w Jezusie Chrystusie, to wolno mi wszystko, bo jestem wolnym człowiekiem. Można nawet powiedzieć, że wolno mi zgrzeszyć. Ale dlatego apostoł Paweł powiada, nie wszystko służy ku zbudowaniu, więc nie grzeszę, bo to nikogo nie buduje. Ale nie dlatego nie grzeszę, że mi zabroniono, ale dlatego, że to nikogo nie buduje. Nikomu to nie przynosi pożytku. Mnie również nie przynosi pożytku, więc tego nie robię. Z kolei apostoł Jan w 3. rozdziale swojego pierwszego listu, w wersie 9 powiada, że Bóg pozostawił w nas swoje nasienie. Greka mówi swoją spermę.
I w związku z tym wierzący ludzie nie mogą grzeszyć. I znowu nie chodzi o to, że im nie wolno grzeszyć. Znowu nie chodzi o to, że muszą się starać nie grzeszyć, tylko że ich natura jest taka, że oni brzydzą się grzechem i grzechu nie popełniają, dlatego że nie chcą go popełniać. Czy to znaczy, że ludzie wierzący nigdy nie grzeszą? Nie. To oznacza, że nasza wola nigdy nie skłania się ku popełnianiu grzechu. To oznacza, że kiedy taki grzech nam się przydarzy, to jak powiedziałem przed chwilą, on się po prostu przydarzy, niejako z rozpędu. Nie przemyślimy pewnych rzeczy do końca, zareagujemy, kierując się być może temperamentem. No i niestety stało się. Ale pierwszy rozdział, bodajże 8 werset pierwszego listu Jana powiada, że możemy wtedy przyjść przed Boże oblicze, wyznać swoje grzechy, a Bóg, który jest wierny, wybaczy nam, przebaczy nam nasze grzechy. Dlatego być świętym to nie jest zadanie, ale to jest przywilej. Przywilej, który jest nam dany z łaski. Oczywiście w jakimś sensie bycie świętym jest zadaniem, ale jakim zadaniem? Bycie świętym polega między innymi na tym, że ja dbam i troszczę się o to, co mi powierzono. I tutaj niewątpliwie muszę wykazać się jakimś działaniem. Mówię jakimś, chociaż wszyscy rozumiemy, że to musi być działanie zgodne z wolą Bożą. A więc troszczę się o to, co mi powierzono, szanuję to, co mi powierzono, dbam o to, co mi powierzono. W tym przypadku powierzono mi świętość. Nie da się własnymi uczynkami uczynić siebie świętym. Ktoś powie, no to na czym polega uświęcanie w takim razie i co Biblia ma na myśli, kiedy mówi uświęcajcie się? Dosłownie, gdybyśmy spojrzeli na ten fragment, to Biblia mówi o tym, że my mamy po prostu chodzić w tej świętości. Nie chodzi o to, żebyśmy pracowali na własną świętość. Nikt bez uświęcenia nie ujrzy Pana, ktoś powie. To prawda, ale to oznacza, że nikt, kto nie chodzi w świętości, nie ujrzy Pana. I to jest prawda. To jest prawda.
Ale ciągle wracamy do tego punktu wyjścia, czyli jeżeli Bóg obdarował nas świętością, to czy my to szanujemy, troszczymy się o to, dbamy o świętość, czy zachowujemy ten niezwykły dar, który Bóg nam dał, w stanie nienaruszalnym. Czyli w żaden sposób nie jesteśmy zainteresowani, aby popadać w grzech, aby popełniać grzech. Nie planujemy grzechów. Nie interesuje nas grzech, nas interesuje Chrystus. My wszystko, co mamy, koncentrujemy na Chrystusie. Wszystkie nasze myśli, wszystkie nasze uczynki, wszystkie nasze pragnienia, wszystko koncentrujemy na Chrystusie. Na tym polega zresztą największe przykazanie, przykazanie miłości Bożej. Czytamy również w tym fragmencie z pierwszego listu Piotra, że za przykładem świętego, który was powołał, czyli mamy pewien przykład. Ten przykład jest w Jezusie Chrystusie. Sami też mamy być świętymi we wszelkim postępowaniu waszym. My nie mamy dylematów polegających na tym, jak mamy postąpić. Chrześcijanin nie ma takiego dylematu. Wybór w przypadku wierzącego człowieka jest tylko między dobrym a lepszym, a nawet między lepszym a doskonałym. Nie ma wyboru pomiędzy dobrym a złym. Chrześcijanie nie mają takiego dylematu. Niektórzy kończą swoją edukację duchową na tym, żeby być po prostu, przepraszam za kolokwializm, dobrym, ale dobrym w Chrystusie. Inni kończą swoją duchową edukację na tym, żeby być lepszym w Chrystusie. Jeszcze inni kończą duchową edukację na tym, żeby być najlepszym w Chrystusie. Ale jeszcze inni kończą swoją duchową edukację na tym, żeby być doskonałymi w Chrystusie. To nie jest to samo, ale wszyscy są święci i wszyscy są zbawieni. Musimy to zrozumieć. I jeżeli mówimy o świętości, to jeszcze raz powtórzę, mówimy o pewnym zaszczycie, o pewnym wyróżnieniu, na które nie zasłużyliśmy, ale które dziełem Bożej łaski stało się udziałem każdego wierzącego w Jezusa Chrystusa. To cudowne być świętym. Od tego aureolka nie urośnie, ani się nie pojawi.
Ale jesteśmy zbawieni i jesteśmy dziedzicami Królestwa Bożego. I nie tylko aureolka świeci, ale my cali jesteśmy światłością tego świata. Niech ten dzisiejszy dzień będzie dniem wszystkich świętych. Wszystkich, którzy słuchają i żyją jak święci. Niech ten cały dzień będzie dniem wszystkich świętych. Szanujmy swoją świętość, dbajmy o nią, prezentujmy ją z dumą. To nie jest powód do dumy dla nas, tylko powód do dumy z Jezusa Chrystusa, który uczynił mnie świętym. Niech to będzie piękny, wspaniały dzień dla każdego z nas. Kochani bracia i siostry. Amen.